Krzywy, z którego państwa pochodzi Martial?
Martial od państwa Martial. Proste.
A bo to rodzice byli, tak? O to chodzi.
Tak, no to chodzi o rodziców, tak?
Słuchajcie, tym żenującym dowcipem rozpoczynamy dzisiejszy odcinek na kanale Piłkarzyki. Dzisiaj będziemy odgadywać pochodzenie piłkarzy. Różnych piłkarzy, nie wiemy jakich, zaraz Nikodem nam powie jakich.
Jakub Stradomski podesłał mi szereg przykładów, tak więc bardzo dziękuję za pomoc.
Kuba przygotował.
Będę starał się je wykorzystać.
A my będziemy rywalizować z wami.
Wszystkie.
Będziemy starać się was pobić w dzisiejszym quizie. Grajcie razem z nami, wpisujcie, jakie mieliście wyniki.
Szybka przypominajka jeszcze o linkach w opisie. Tam wiadomo bonus od sponsora naszego kanału, czyli od Fortuny. Jeżeli macie ochotę sobie wytypować jeszcze ostatnie wyniki mundialu, no to jest ku temu okazja. A my wychodzimy sobie...
Wbijaj ta.
Wychodzimy? Przechodzimy sobie do pierwszego przykładu. I tutaj Kanadyjczyk Jonathan David.
David. Okej.
Ja już w tym momencie chciałem pogratulować wszystkim tym, którzy będą mieli więcej punktów ode mnie, na czele z Adamem.
Czy jak to krzywy?
E, miłej, miłego odcinka.
<laughs> Ty, ale ja nie pamiętam Davida do końca.
Są ciężkie te przykłady. Mogę od razu powiedzieć, że na mini powinno się znaleźć określenie hardkorowy quiz pochodzeniowy.
Dobra, dam coś, co mi się...
Ale to nie jest podchwytliwe na zasadzie, że ktoś nie ma podwójnego obywatelstwa czy coś w stylu.
Nie, to chodzi, nie chodzi o obywatelstwo, to chodzi o pochodzenie, nie?
No dobra, dobra.
Więc
Dam coś, co mi się skojarzyło z automatu, ale...
No ja to...
daliście obaj to samo, że jest to Ghana, a jest to Haiti.
Ghana, ale to nie jest dobra odpowiedź. No właśnie, no właśnie.
No i proste.
Haitańskie pochodzenie.
I nie dlatego, że Alphonso Davies tam w obozie uchodźczym w Ganie miał miejsce. Znaczy, miał miejsce. E, miał też w sumie miejsce jako jeden z ludzi, którzy tam byli, ale jakieś inne skojarzenie mi podpowiadało Ganę.
Tu będzie prościej. Ampadu. Albo Ampadu.
Ojej.
Ethan.
O,
Nie jest prościej?
powinno być, bo czytałem o tym, czytałem.
Miałem wrażenie, że, że, że to się już pojawiało przy okazji którejś z edycji.
A. Ja to
Nie trzeba daleko szukać pewnie.
No nie wiem, ja strzelam.
nigeryjskie, ale to nie jest Nigeria, też to jest strzał.
No, powiedziałem, że nie trzeba daleko szukać, bo jest to angielskie pochodzenie.
Nie, dałem Jamajka, ale...
Nie, no bez jaj, ojej, ale to w ogóle...
Jest z pochodzenia Anglika.
Szukaliśmy jakichś głębokich korzeni. Panie.
Podpowiedziałem, nie, nie, nie wyłapaliście. Dobra, to w takim razie Jules Koundé.
Okej.
Jules w taksi.
Sezamki.
Krzywy teraz będzie w taksi, jak się wkurzy i wyjdzie stąd. Halko.
No czekaj, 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 próbuję sobie przypomnieć. Też czytałem.
Albo wiesz, albo nie wiesz.
Nie, niekoniecznie, czasami masz to zagrzebane gdzieś z tyłu głowy, no ale dobra, skoro ponaglasz, to dam sobie...
Kamerun to nie jest Kamerun.
Krzywy?
Strzelam.
Kamerun.
Nie jest to Kamerun. Jest to Benin.
Nie, nie. Benin, tak, tak. Benin.
Aj, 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 aj.
Czyli na razie zero.
Tak, zero.
To teraz
Cudowny, cudowny wynik póki co, słuchajcie. Może trzy zero nas bijecie.
Amerykanin z obywatelstwem chyba brytyjskim i, i włoskim, więc nie pytam o to pochodzenie.
Okej.
E, Musah Yunus.
Tak, tak, tak. Yunus Musa.
No i udało się, Ghana.
Gana, Gana, Gana.
Faktycznie mama, mama urodziła go w Stanach Zjednoczonych.
Myślałem, że w szpitalu.
W szpitalu, no, chyba, chyba w szpitalu, zakładam.
Nigdy nie, nie wiadomo.
Nigdy nie wiadomo w zasadzie.
Różnie bywa.
Ale z tego tytułu właśnie e, przyszło mu być Amerykaninem, a ja oprócz tego jeszcze ma tam jakieś inne paszporty.
To akurat. To akurat świeża sprawa, bo ostatnio na w angielskich mediach pojawiały się artykuły na temat Musaha.
Myślałem, że świeżo to się urodził.
Nie, ja też czytałem, bo to oczywiście Arsenalu był piłkarz, więc z tego tytułu prościej było to odgadnąć.
To teraz e, Alejandro Balde.
Ja! Kurczę, Balde.
Nie, nie, nie wiem.
<laughs> Nie masz żadnego pojęcia, nie?
No nie.
Strzelasz.
Dobra, zrobimy inaczej.
Dobra, zapisz coś takiego, nie wiem, jakoś mi to się obiło o uszy wcześniej.
Poszedłem, o, ostatnio, o, już wiem dlaczego tak zrobiłem.
Okej, dobra, to co, sprawdzamy?
Nie wiem, ja dałem Burkina
Gwinea Bissau?
Jest to Dominikana
Faso.
Okej.
lub Gwinea-Bissau.
Jest! A dlaczego dałem Bissau?
Ajaj.
Bo tak, Gwinea mi się zwykła kojarzy bardziej z Francją. Gwinea Bissau była ostatnio poprawną odpowiedzią przy Ansu Fatim, kiedy ja pisałem Gwineę Równikową, więc z tego tytułu e, prościej było skojarzyć.
Tak, tak, tak.
Dobra, czyli <laughs> haha, ale niesamowite.
To kolejny przykład.
Ale Fuchs, Fuchs, Christian Fuchs.
Bliższy naszej granicy. Youssoufa Moukoko.
Okej. Skąd Youssoufa Moukoko przyjechał do Niemiec?
Może tym razem się uda, co?
Nie przepraszam, dwa razy się ostatnio udało.
Krzywy, ty masz już masz jeden punkt. Okej.
Oj, nie wiem.
Dwa do jednego na ten moment.
Nie wiem.
Kamerun u Adama, u Krzywego również, a odpowiedzią poprawną Kamerun jest.
Może, nie wiem. Kamerun? Nie jest. Jest?
Jest, jest, wiedziałem.
Bęk.
Jest, brawo, udało się tym razem.
Ale też strzał tutaj był. Tu nie było pewności.
No teraz pan, o którym było głośno podczas mundialu.
Messi.
Gakpo.
Cody.
Tutaj w ogóle jest też tak swoją drogą od Kuby anotacja, że bierzemy pod uwagę zawodników powołanych na mundial. No, to tak.
O, <laughs>
Więc wersja mundialowa to jest.
Kurczę, a ja no, nie będę kombinował. No. W sensie no, można kombinować, ale ja nie, nie kombinuję.
To może, nazwa tego państwa może się kojarzyć z no, odzieżą.
To nie, to mam źle w takim razie. Mam Surinam.
Też mam Surinam.
Togo.
Togo!
O kurde.
Uuu, a to nie wiedziałem, że Togijczyk z pochodzenia to jest Cody Gakpo. Ciekawostka. To takie nieoczywiste, rzeczywiście.
Dobra, to teraz Amadou Onana.
Onana.
Jego imię to Amadou, nie musisz śpiewać. Onana. What's his name? Ciekawe. Nie mamy trzy do dwóch. Więc tym razem w ogóle zbliżamy się do końca, więc mm, Krzywy powinien wszystko robić, żeby wskazać na poprawną.
A tu ja niewiele mogę zrobić. To niewiele mogę zrobić, bo to są strzały, no.
Nie wiem, czy, bo Ka- Kamerun, Kamerun, Kamerun się może kojarzyć z Andre Onaną, ale wydaje mi się, że Amadou Onana ma inne pochodzenie.
Już masz?
Tak, D R K dałem.
Ja dałem Mali.
Senegal.
Senegal, okej.
O.
Kurde. Tak tym belgijskim tropem jakoś próbowałem, kurczę.
Okej, to teraz ktoś, kto ostatnio wystąpił, nie pamiętam przy okazji jakiego quizu, ale pamiętam, że sprawił mi problemy przy okazji wymowy.
Quizu. Mhm.
Breel Embolo.
Okej.
Tak, był Bril.
A to akurat się pojawia, ten wątek pojawiał się w trakcie e, mundialu.
Eee...
Tak?
Tak, był przez komentatorów wykorzystywany. Był, był.
Nie, zapiszę skojarzenie, bo nie pamiętam.
Mm, okej. I w zasadzie dobrze skojarzyłeś, bo jest to Kamerun oczywiście.
No i dobre skojarzenie. To jest... Embolo strzelił przeciwko swojemu byłemu zespołowi.
A no przecież, no tak.
I teraz za pięć punktów za pięć punktów hardkorowy przykład
Mówili o tym. W sensie byłemu zespołowi, nie, reprezentacji, z której kraju pochodzi.
cztery trzy jest?
od Kuby.
cztery trzy, tak.
Ostatni.
Szansa na remis krzywy.
Kehrer. Tilo.
Thilo Kehrer.
Hiro Kerry.
Eee, kurde, czekaj.
Za pięć punktów. Jak się uda, to Krzywy jest w stanie wyprzedzić jeszcze.
Czemu za pięć? To jest tak samo hardkorowe jak inne.
To za, za dwa niech będzie. Nie, jest bardziej hardkorowe.
Bo jest na maksa podchwytliwy, tak?
Nic nie powiem.
Tak samo jak Ampadu.
Nie, nie.
Thilo Kehrer.
Nie, ale niektórzy mogą w ogóle nie, nie wiedzieć, że takie państwo <laughs> istnieje.
Okej.
Hmm.
No to ja sobie strzelę coś dla, dla, dla Beki w takim razie.
To
Poczekaj.
Wydawało mi się, że to coś bardziej mainstreamowego będzie z Kehrerem,
strzelaj.
Kehrer.
ale... Dobra, to ja pójdę może tak.
Za dwa punkty. Żeby, za dwa, żeby była szansa cię wyprzedzić.
Nie no, za jeden. A, że dobra, dobra. Ja mogę dostać jeden krzywy, to niech będzie dwa, jak strzeli poprawnie.
Kurde, myślę o czymś takim wyjątkowym.
Afryka Wschodnia.
Hmm.
Ale ja już nie będę zmieniał tego, co napisałem.
Możesz, bo dałem podpowiedź.
Wschodnia mówisz Afryka.
Dawaj, jeżeli masz jakiś pomysł.
A, to poniekąd pasuje, no.
Okej. Ty jesteś dobry z geografii, nie?
No ja wiem, ale nie, no ja z kojarzeniem pojadę, ale według mnie to nie jest jakiś...
Mozambik daj.
Nie, to jest Somalię.
Ja dałem Seszele.
Burundi.
Burundi. A, Bujumbura.
A...
Burundi to państwo Saidiego Ntibazonkizy.
Dlatego mówiłem, że tak
Kto pamięta?
może być, może być kiepsko.
Ntibazonkize.
Ale udało się coś zdobyć. Mamy cztery do trzech, więc bez tragedii.
No, nie ma tragedii, ale, ale też fenomenalnego wyniku nie ma, no kurde.
Nie wiem, ile było przykładów, chyba dwanaście. No jak to zwykle przy okazji tego typu materiałów.
POCHODZENIE. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Wbijajcie na kanał Ekipy Fantasy, tam trwa live'a charytatywny jeszcze.
Tak. Pomagamy, wpadajcie.
A my co? Widzimy się już jutro z jakimś kolejnym materiałem.
Żegnamy się i do następnego.
Trzymajcie się, do zobaczenia.
Hejka.
Siema.
Hej!
Siema.